Witam was w 10.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 2.
Mówią to i owo.
Jesteśmy u najemników. Będziemy właśnie gadać jeszcze raz z Bennetem, bo nie dokończyliśmy.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Więc tak.
Jesteś farmerem czy najemnikiem?
Mnie mówili co innego.
Nabierasz mnie, co?
Byłem po prostu ci.
Widziałeś kiedyś rolnika, który kuje broń?
Nie.
No to czemu zadaje?
Nic nie mogę poradzić. Nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Co masz?
I kolejne dwa.
To tylko plotki. Z tobą zgadzam.
Ode mnie tego nie dostał.
Od dawna.
Hej, ty!
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
To mnie wcale nie dziwi.
Co masz?
Czego musiały pojawić się problemy?
Inaczej bym się do tego zabrał. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Gorące ostrze to chyba mi się nie przyda.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie wiadomo już komu można ufać. Mnie mówili co innego. Nic nie mogę na to poradzić.
Możliwe, że mi wystąpi błąd.
Ode mnie nic nie mówi.
Znaczy to nie jest takie, że będę wiedział kiedy.
To było oczywiste.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Bo kiedyś grałem w Gothica na innym komputerze i robiłem to dosyć szybko, tę broń, szybko
To tylko plotki.
Nie mów, że o tym nie
wykuwałem.
Że ja mam lepiej.
wiesz.
To mi czasami się przycinało.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie zasłużył sobie na to.
I może tak uprzedzam, że może mi wystąpić błąd.
Myślisz, że ja mam...
Ale to już mniejsza z tym.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Dobra, czym? Bennet, Bennet, Bennet.
Chwila!
To było wiadomo od dawna.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Odblokuj się.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Stary. Dobra, niech on się odblokuje.
Chwila!
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Dobra, musi się odblokować chłop.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
A ja sobie pójdę do kościółka. Wezmę parę złotych rzeczy <laughs> i wyjdę. Może się odblokował, może i nie.
To było oczywiste.
Zobaczymy zaraz.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie jeszcze.
Nie musisz mi tego
Chwila!
To rzeczywiście prawda. Zupełnie się z tobą zgadzam.
Co?
To było oczywiste.
Czego?
Jeszcze ma ostrze.
Ode mnie tego nie dostał.
Żadna wielka sprawa.
To naprawdę nie, ale
Nikt nie chce.
Odłóż broń! Spryciarz!
Nie wiem, ty mi powiedz. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To tylko plotki.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Co masz?
Czego?
Nie wiem, ty mi powiedz. Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Sam tak mówiłem.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Chwila!
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Ode mnie tego nie dostał.
Dobra.
Co masz?
Czego?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Na to mnie wcale nie dziwi.
Sprzedam to, co... O właśnie.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
<laughs>
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie zasłużył sobie na to.
Ja zapiszę.
To rzeczywiście prawda. Nie wiadomo już komu można ufać.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Hej!
O.
Co masz? Czego?
To było oczywiście kiepska sprawa.
Potrzebuję tego.
Będę się lepiej trzymać.
Zauważcie, że za każde z jednej gorącej stali zrobię jeden miecz. Z czego będzie z jednego miecza dostanę
To naprawdę nie mój problem.
ile?
Wcale nie dziwi.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Stówę.
Sam by na to nie to było oczywiste.
I tu mam ile? 11 plus 2, 13, to 1300.
Hej, ty!
Czy coś się w końcu zdarzyło?
Co ma? Czego?
No
Nie mów, że o tym nie wiesz.
i tak się zarabia w Gothicu.
Nie wiadomo już komu można ufać.
W użyciu, tak?
Pomagać wbrew jego woli.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Zapiszemy.
On myśli, że to takie łatwe. Hej, ty!
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Złodziej, czekaj no!
Pamiętam jeszcze jak kiedyś
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
<laughs> o Boże, co ja chciałem powiedzieć?
Myślisz, że ja mam lepiej? To naprawdę nie mój Naprawdę w to wierzysz?
Coś...
Nie mów, że o tym nie wiesz. Czemu nikt mnie nie słucha?
O, ja się zapomniałem.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
<laughs> Wiecie, to już nieważne.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Coś chciałem powiedzieć.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Ode mnie nic się nie mów, że o tym nie wiesz.
Złodziej, czekaj no!
A, dobrze, już sobie przypomniałem. Kiedyś tak grałem, że robiłem save'y co
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
chwilę i przez przypadek
Skąd ty to znowu masz?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
coś takiego było, że wziąłem escape, później wziąłem zamiast odtwórz to
Mężczyzna tego nie wiedział. Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mam swoje zdanie na ten temat.
zapisz, a byłem martwy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
I musiałem wszystko od początku przechodzić.
To tylko plotki.
To niestety tak się zdarza, jak się śpieszy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Kiepska sprawa.
Siema, siema wszystkim.
Mówią to i owo. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ja teraz będzie miał ostrze.
Nic nie mogę na to poradzić. To naprawdę nie mój problem.
Mówią to i owo. Było dokładnie tak, jak mówisz.
Inaczej bym się do tego zabrał. Sam by na to nie wpadł.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Czym? Ode mnie ci przecież nic nowego. Nie mów, że o tym nie
Co ma?
Czego?
wiesz. Naprawdę w to wierzysz?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło. Musiały pojawić się problemy.
Że ja mam lepiej? Zupełnie się z tobą zgadzam.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nie musisz mi tego mówić.
Wszystko w porządku.
Hej, ja cię?
Żadna wielka sprawa.
Czego tu szukasz?
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Musiały pojawić się problemy.
Masz.
Może przyczepy.
Nawet naszym orężem i pancerzami w kolonii odpowiadałem za całą
Na to nie wpadł.
Dużo by mnie to kosztowało.
zbrojownię Lee, a tutaj, proszę,
Przyszło mi to do głowy.
Żadna
Można wierzyć we
pojawia się
wielka sprawa.
wszystko, co się słyszy.
zawodowy kowal i potrzebuje jakiejś
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie mam czasu
ciekawej
Zupełnie się
na takie
pracy.
z tobą zgadzam.
rzeczy.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Choćby nawet przy pilnowaniu farm, byle tylko nie...
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mnie mówili co innego. Nic mnie już
Co słychać?
Mogę ci opowiedzieć o takich
nie dziwi.
Jeszcze nie.
rzeczach.
Daj mi znać, gdybyś...
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło. Przyszło mi to do głowy.
Nikt nie chce wiedzieć.
Wiadomo już, komu można ufać.
Próbowałem.
<laughs> W mieście?
Nie wiem, ty mi powiedz.
To było wiadomo od dawna.
<laughs> Musiałbyś mnie tam końmi zaciągnąć.
Trudno być tego pewnym.
A co?
Mam swoje zdanie.
I wcale to naprawdę nie mój.
Może myślisz, że chciałbym pracować w straży?
Nic mnie już
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ta, już sobie jeszcze te ciągłe rozkazy.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie, nie ma mowy.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tego jest więcej, wierz mi.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Będę się bawił w kradzieże, więc
Musiały
Nie można na tym
będę musiał
pojawić się
polegać.
często zapisywać.
problemy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego
Mogę ci opowiedzieć o takich
No właśnie.
woli.
rzeczach.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Chwila.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Co ma?
Czego? Słyszę o tym po raz pierwszy.
Dobra,
Jeżeli
Nie sądzę, żeby
zablokował się
on tego nie
coś się
chłopak.
widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
zmieniło. Nie trzeba mi więcej głupot.
To przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Dobra, farmera się nie da okraść.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Hej!
Trudno mi w to uwierzyć.
Nie mów, że to nieprawda.
Oprócz tego.
Próbujesz mnie podejść.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Trzeba po prostu słuchać. Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Ode mnie tego nie dostał.
A ty gdzie się wybiera?
A co cię to obchodzi?
Wyjaśnię ci to po...
Nara. Haha. Dobra, będę musiał się uczyć zręczności. Może no tak. Muszę mieć zręczność. A, goni mnie jeszcze frajer. Dobra. Zapiszę i spróbuję z nim zawalczyć. Aha.
Dobra. Nie opłaca się z nim walczyć. Wracam do miasta. To szybko, jak najszybciej się da. Ale masz obcisłą dupę. Te spodnie chyba ci się wrzynają.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Co? Widać.
Sam tak mówiłem.
On będzie tak mnie gonił do końca do miasta? No dobra.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Ze strażnikami się rozprawimy z nim. <laughs> Będzie śmiesznie. Śmiesznie. Oj, tam workoucik ci się przyda. Jeszcze pod górkę. Uuu. To jest tyś, siwiejesz. Stary jesteś. Ty, bo ci w dupę wjeżdżam. O, mam lepszą kondychę niż ty. <laughs> Goń mnie. Gonisz mnie? Gonisz. Jeszcze parkura zrobimy.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Goni mnie, goni. Ty siwieje stary, a ma kondychę. Goń mnie, goń. <laughs> Do miasta, o Boże. Dobra, zobaczymy. <laughs> Goni mnie jeszcze? What the fuck? Dobra, jak mnie goni. Straż się z nim rozliczę. <laughs> Goni mnie? Goni. Ciekawe, czy by atakował orków. Dobra, mniejsza z tym. Nie będę z nim do orków biegł. Goni. O. A, sobie sprzedam jego miecz. Albo sobie zostawię, może jest dobry. Gonią mnie bandyci, co? Zagadać szybko?
Potrzebuję pomocy.
Skoro tak...
Go.
No nie, sorry, no.
To bardzo typowe.
On po prostu za dużo gada. Niczego jej już nie powiem.
Pracuje niemal przez cały dzień. Doprawdy? To interesujące.
Kurwa, to jest tajemnik.
Wszystkim i wszystkim.
Bijcie go, kurwa mać. To za debile.
To i owo.
Ja pierdolę. Najemnik sobie do miasta wchodzi z mieczem, oni go nie atakują.
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos
Dobra logika. Logika, no nie wiem, no coś tam.
Falę, która
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ładnie pomyśleli o tej grze. Może Lord Hagen coś na to wskóra, co? Siema. Ziomuś.
Mówią to i owo.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Możemy tylko siedzieć i czekać.
What the fuck?
Ciągle to samo.
Muszę wejść na coś, na co on nie wejdzie.
Ej ty, zaczekaj!
Co?
Zawrzyj pierś.
Zobaczę, co.
Już wiem, gdzie wejdę.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nie wierzę.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
O rany, walka!
I co to? Co, frajerze?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Możemy tylko siedzieć i czekać.
Zapłacę karę, ale chociaż...
Żadna wielka sprawa.
Pierwszy raz tak mam do czynienia z czymś takim, więc no... Spokojnie. Jakbyście mieli taki sam problem, to właśnie na takie sytuacje kurza się przydaje. <laughs> Leci powoli, ale go zabije. Czy tam go zranię.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie wiem, czy...
Nie można na tym polegać.
Tak dalej być.
To żadna tajemnica.
To było oczywiste.
Nie wiem, ty mi powiedz.
To było dobre.
Dobra, ja to zapauzuję. I widzę się z wami w tym samym miejscu.
Wszyscy wiedzą. Mój mąż uważa inaczej.
Dobrze. Ja już jestem z powrotem.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Doprawdy? To interesujące.
Będę zaraz kończył odcinek.
Słyszałam co innego.
Tajemnica, o której wszyscy On po prostu za dużo gada.
Tamtego zgubiłem.
Żadna wielka sprawa.
Zawsze to powtarzałam.
Dzięki Stawikowi.
Gdybym sama tego nie
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Prawda?
A będzie jeszcze gorzej.
I to jest prawda.
Bo tamto chyba nie umiał pływać czy coś, nie wiem. <laughs> Nie popłynął za mną.
No. O, jakiś bóg. <laughs> Dobra, mniejsza z tym.
Nie mów.
Przejdę tędy, nie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Sama tego nie widziałam.
Nie wiadomo już.
On po prostu za dużo gada.
Czuję się jak w Minecrafcie ziemia przy dachu. Dobra, idziemy się nauczyć otwierać zamki. Może od niego kupiłem parę wytrychów. Musimy sprzedać jeszcze miecze. A, mamy jeszcze 2 minuty do końca odcinka, więc spokojnie.
To tylko gada.
Ja tu rozpalę. O, pochodnie? Ogień. No w sumie ogień też, ale pochodnia lepiej brzmi.
Pokaż mi, jak otwierać
Tak więc klęcząc przy zamku należy łagodnie obrócić wytrych w lewo i w prawo. Jeśli obrócisz go zbyt szybko lub zbyt mocno, złamie się. Jednak z czasem nabierzesz wprawy w posługiwaniu się tym narzędziem.
Dobra. Jasper.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Chcesz się nauczyć, jak się bezszelestnie poruszać?
Doprawdy? Interesujące.
Dobra, oto złoto.
Daj mi znak.
Naucz mnie sztuki skradania się.
Umiejętność skradania się jest niezwykle ważna dla każdego złodzieja. Przede wszystkim do poruszania się po cudzych domach. Nie tup tak! Większość ludzi ma bardzo czujny sen. Jeśli będziesz się skradał, nikt cię nie usłyszy. Wtedy będziesz mógł pracować bez przeszkód.
Jeszcze gorzej.
Zawsze to powtarzam.
Mhm. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Sprzedam już miecze u Harada bez nagrywania.
Dowództwo nad naszą strażą. Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki,
W 11 części myślę, że będziemy już iść powoli do Górniczej Doliny. W stronę Górniczej Doliny. Zobaczymy, co tam jeszcze się wydarzy. No, także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.